Była już jedna Gołota, była jedna Wenta, teraz jest jeden Pudzian, czyli 22 sekundy.
No, żeby do takiego czegoś dojść, trzeba ciężko, ciężko popracować, ale albo ciężko pracowałem. Od stycznia zaczęliśmy przygotowania, no i Robert Złotkowski cały czas opracowaliśmy sobie 4 akcje, no i te 4 akcje przez 5-6 miesięcy powtarzane, powtarzane setki razy, jeżeli nie tysiące razy.
Przed walką mówiłeś, że Gracie ma właśnie taką dziurawą, jak to ująłeś, stójkę. Właśnie to był ta dziura, którą żeś trafił?
Żeby taką dziurę wyłapać, to trzeba odpowiedni moment wyczekać i zawodnika podpuścić, żeby te ręce troszeczkę popuścił, a ostatnie moje walki, 3-4 walki ostatnie, które toczyłem, wszyscy wiedzieli, że ja próbuję uderzyć i chcę obalać. Każdego obalałem, a potem okładanie było na dole, a tym razem oczywiście chciałem podebrać mu delikatnie nogę, a w głowie nie było akurat założenia tego, że będę podbierał nogę, tylko przymarkowanie, no i potem overhand na głowę i już nietypowy sierp albo taka kosa, tylko od razu trzymanie ręki przy brodzie, no i zamachowy taki centralnie na brodę.
A czy obawiałeś się jego parteru?
Oczywiście, jeżeli ktoś od dziecka robi parter, więc nie ma co kogo lekceważyć, tak samo jak ja od dziecka robię podnoszenie ciężarów, czyli dźwiganie ciężarów, więc dziwne, żeby on silniejszy był ode mnie, albo dziwne, żebym ja był lepszym technikiem w parterze od niego, więc samo przez się mówi się to.
Jak cios doszedł do głowy Gracie'ego, to już wiedziałeś, że jest po wszystkim?
Widziałem, że jeżeli cios już dojdzie do brody, no to już będzie po wszystkim, dlatego że żeby kogoś znokautować, nie potrzeba wielkiej siły, akurat 2-3 kg są potrzebne i zawodnika można znokautować. A jak już widziałem, że już trafiłem i zawodnik delikatnie zatoczył się, to już chciałem go tylko na dole dobić, ale w dobrym momencie sędzia przerwał, dlatego że rozbite byłoby to za bardzo i właśnie sędzia akurat automatycznie zadziałał dobrze.
Mówiłeś, że trenowaliście tą stójkę, że te akcje były trenowane bardzo często, wiele razy, ale czy myślałeś, że tak szybko ten trening zadziała w samym pojedynku?
Gdyby ta akcja...
Byłem przygotowany na pełen dystans i wiedziałem, czym to pachnie, dlatego że ostatnie walki, tak jak już wcześniej powiedziałem, toczyłem na pełnym dystansie. Ostatnie były dwie piątki plus 3 dogrywka, no minimalnie brakowało do pełnego dystansu dzisiejszego. I wiedziałem, czym to pachnie, że wychodzi się po takich 3 rundach dosłownie na czworakach albo ledwo, ledwo dochodzi się do szatni i byłem dzisiaj na to przygotowany. Na sparingach męczenie, męczenie było, a że dzisiaj coś takiego wyjdzie, technika trenowana była, a że dzisiaj troszeczkę farta miałem, no i zawodnik dał się złapać na plewy, no to go złapałem.
Mariusz, 2 dni temu była piąta rocznica twojej walki z Timem Silvą. Przez te 5 lat bez wątpienia zmieniłeś się i to znacznie. Jak możesz oceniać teraz swoją pozycję w swojej karierze MMA, tak jak ją planowałeś? Czy myślisz, że to już jest ta szansa, ten czas na walkę o najwyższe trofea, czyli Londyn, tam gdzie zostałeś zapowiedziany, czy może to już być walka o pas?
Na jakim poziomie jestem? Nie mi jest oceniać się, na jakim poziomie jestem. Są zawodnicy, są widzowie. Niech widzowie ocenią to i eksperci MMA, na jakim poziomie jestem. Samemu o sobie trudno mówić. Ja uważam, że jeszcze jestem daleko, daleko jeszcze, żeby wyjść o pas. Jeszcze muszę poczekać, żeby zasłużyć na tą walkę o pas. Muszę jeszcze poczekać. Uważam, że jeszcze nie zasługuję na walkę o pas.
Przed galą, gdy była odprawa, widziałeś nowe rękawice, powiedziałeś, łatwo będzie ubić. Czułeś tą różnicę pomiędzy starym a nowym modelem?
Tak, oczywiście te rękawice są typowe akurat do bicia. Jeżeli są to praktycznie identyczne rękawice albo bardzo podobne do rękawic, gdzie są w UFC. Bardzo cienkie, a ja w takich rękawicach biłem się już kiedyś w Stanach, więc bardzo są cienkie. I jeżeli delikatnie brody dotkniesz, nie potrzeba wielkiej siły i od razu zawodnika wykłada. A w parterze dobre są do chwytania, ale w stójce bardzo niebezpieczne.
Jak będziesz przebywał następne miesiące do walki w Londynie?
Teraz chcę sobie troszeczkę odpocząć, z 2 tygodnie odpocznę, zaszyję się w swojej miejscowości Biała Rawska i tam sobie troszeczkę odpocznę. Nawet sam trener mi powiedział, że przez 2 tygodnie nie chce widzieć mnie na sali, ani jednej sali, ani drugiej sali. Wygnał mnie z sali i powiedział, że spokój. No i ja oczywiście też sobie dam trochę spokoju, dlatego że 5 miesięcy przygotowań było to ciężkie. Pod to, że jeszcze praca była, treningi były i chcę sobie teraz 2 tygodnie odpocząć i potem sukcesywnie, delikatnie z powrotem wracać, wracać, więc jeżeli jesteś zawodowym sportowcem, tak naprawdę wakacji nie ma, cały czas musisz trenować, trenować, a jak chcesz zdobywać największe trofea, no to trzeba ciężko pracować, samo nic nie przyjdzie.
Mimo tego, że nie powalczyłeś zbyt długo dzisiaj, czy byłeś gotowy na trzy rundy?
Tak, oczywiście byłem przygotowany i wiele razy powtarzałem to, że jestem gotowy na pełen dystans, a przedsmak mieliście już pół roku temu, że jestem w stanie wytrzymać 2 rundy plus 3 było i jeszcze jakbym musiał, to te 2 rundy, te 2 minuty dał radę bym to dociągnąć, a Paweł był, można powiedzieć, że bardzo silnym zawodnikiem i nawet on słynie z tego, że jeżeli idziecie z nim w parter, no to uszarpie niesamowicie i nie tylko ja to mówię. Ci, co się z nim szarpali, Paweł w parterze jest niesamowity i naprawdę odebrał mi sporo zdrowia. Akurat może nie było po mnie tego widać, ale umęczony byłem niesamowicie.
Tak realnie oceniając to, kiedy do tej walki o pas może dojść? Czy pierwsza połowa 2016 roku to jest realny termin?
Spokojnie, na wszystko przyjdzie czas i pora. Na wszystko przyjdzie czas i pora, a jak ja to mówię, cierpliwy i kamień ugotuje.